Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Słuchajcie, zaczynamy sobie dzień e, od eksplozji, która była usłyszana na torach, okej. Więc pójdziemy sobie zobaczyć zaraz, co tam takiego na nas czeka. Wydaje mi się, że to w końcu te zadanie od Clint'a. <laughs> Mam taką nadzieję przynajmniej. No ale dobra, witajcie jeszcze raz w odcinku, w nowym odcinku z gry Stardew Valley Expanded, tak? Przywitajmy się tutaj z Wiktorem. Dzień dobry. Zobaczmy sobie, jak wygląda... Jak tutaj wygląda nasza sprawa. O, jeszcze ser tutaj trzy cztery dni, a to pięćdziesiąt dni, także no, słuchajcie, trochę to potrwa. Ale moi drodzy, e, też chciałabym sobie na pewno... O, od Sofii dostaliśmy dojrzałe wino Blue Moon, spoko. To się przyda. To się przyda w kopalni, jak będziemy. E, poszukiwany je, e, jeden świeży homar. Homar, okej. Czekaj. Um, Shift R. Tak. Homar. E... O, mam cztery. O, nawet nie wiedziałam, że mam cztery homary. Dobra, to dla kogo to było? Dla Gasa chyba, nie? To możemy od razu wziąć. A myślę, że tutaj będą, jeśli w ogóle. Tak, mamy tutaj dwa. To jeszcze gdzieś dwa się schowały w takim razie. Hmm, to pewnie w jakiejś skrzynce mamy, okej. E, dobrze. E, tak, zjedzmy, znaczy wypijmy sobie kawę. Dobra, to kawkę mamy wypitą. Ja sobie zostawię na pewno w jedzonku tutaj to wino. Ono jest warte czternaście tysięcy. Strasznie dużo. Mogłabym je sprzedać w sumie, ale kasa mi nie jest aż tak potrzebna. A jedzonko się przyda, wiecie, na szczęście w kopalni. Dobrze, słuchajcie, homar, aha, my ten pryzmatyczny dżem jeszcze mamy. Kurde, to musimy iść na pewno dzisiaj. No to pójdziemy. Dobra, ale chciałabym jeszcze na pewno zobaczyć sobie, e, tak, beczki. Ile beczek możemy zrobić? dziesięć, bo mamy dziesięć sztabek żelaza. E, I kaski chciałabym zobaczyć jeszcze. Czekaj. czterdzieści cztery możemy zrobić. O! Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie w takim razie y, dziesięć tych beczek. Y, tych kasków może zróbmy sobie z piętnaście. Dobra, piętnaście na razie mi odpowiada, także możemy sobie je tutaj...
Jakoś połączyć, jakoś tutaj zacząć od tyłu dokładać. Um. Okej, to powinno być wszystko połączone, jeśli... A, nie, czekajcie, bo ja muszę w takim razie... Dobra, czekaj, bo ja to źle zrobiłam. Bo ja to źle zrobiłam. To może zostać tu. E... Tak, bo ja będę musiała dokładać... Ja muszę gdzieś tutaj skrzynkę postawić. Tak, żebym miała do niej dostęp. Najwyżej postawimy tutaj, a jak będę mieć więcej kasków, to po prostu sobie tą skrzynkę zniszczę i zacznę tutaj dobudowywać dalej. E, dobrze, więc musiałabym wytworzyć jeszcze skrzynkę jedną. Chyba że mam tutaj jakąś, która... Nie no, tutaj mam sprzęt. Eee, herererere. Chyba nie mam żadnej skrzynki. Ale skrzynkę, chociaż chciałam powiedzieć, że skrzynkę mogę też zrobić z kamienia, ale to mi się nie opłaca i chyba ja jeszcze nie mogę, a mogę. Ale mam trzysta dziewięćdziesiąt siedem kamienia, więc to tak nie za bardzo. A drewno jednak mi łatwiej za... Nie, nie to chciałam. Skrzynkę chciałam. Dobra, trudno. To tą beczułkę może postawię tutaj, żeby się kawior z niej robił. Bo trochę nam tego brakuje, tak szczerze powiem. E, dobrze, doróbmy sobie tutaj nasze rzeczy w takim razie. O, już mamy odblokowaną dużą tą. Duże rzeczy, moi drodzy. Mm. No dobrze, ale ja to bym chciała tutaj trochę poprzestawiać. Więc wiecie, co ja muszę zrobić? E, to muszę sobie przesunąć kawałeczek. I tutaj też by wypadało, żeby to... Sok z pomidora. Też by wypadało, żeby to przesunąć. O, dobra, przesuwa się w tą stronę. Dobra, to jak wy się zrobicie, tu będzie trzynaście godzin, a tutaj dziewięć godzin. Okej, czyli to wszystko będzie, powinno być gotowe na kolejny dzień. Yy, tak, tutaj mogę was pododawać, żeby się winko robiło z tego. Okej, to tutaj się to fajnie, fajnie będzie przerabiać. Yy, dobrze, no to tak, mamy homara, musimy iść na pewno do kopalni znowu, ale chyba sobie ogarnę jeszcze zwierzaki, yy, żeby mi się te rzeczy ze zwierzaków robiły w trakcie.
Także wejdźmy sobie może tutaj najpierw. Czy my mamy miejsce tutaj? Może ja sobie jeszcze kaczuchę jakąś tutaj właśnie zrobię. Niech kaczucha się tutaj... Nie kaczucha, tylko kura. Niech się tam, słuchajcie, produkuje. Dobra, to możemy sprzedać. O, ten zaginiony majonez potrzebujemy. To sobie zaniesiemy to też do bundla. Także to, moi drodzy, mogę sprze-, A, czekaj, czemu ja tą wełnę wzięłam? Wełnę to nie, wełnę to sobie zostawimy. Oj, otwórz to. Wełna, proszę bardzo się przerabiać dalej tutaj. Dobrze, mamy tutaj... E, kurczę, my już sporo mamy tych zwierząt, powiem wam. No, ale co jak co. Tych świnek można by jeszcze dokupić. Można by zrobić jeszcze jedną e, stodołę na nie, czy coś. Proszę bardzo, trufle, olej truflowy. Aha, serek jeszcze się zrobił. I tutaj nic nie ma. Dobrze. O, jeszcze tutaj trufla jest. Jeszcze jedna, proszę bardzo. Dobra, bo ja nie mam czasu, słuchajcie. Ja się tutaj bawię, a ja nie mam czasu. My musimy iść na pewno dzisiaj na tory. Eee, tak, musimy iść do kina. Musimy iść do Clinta, musimy iść do Gusa. Oj, sporo mamy tego, sporo powiem wam. Dobrze, ale jeszcze chciałabym sobie tutaj postawić um, skrzynkę na rzeczy, moi drodzy. Proszę bardzo, to ciebie na początku postawimy tutaj, a później się to wszystko przerobi. Dobra, na razie nie mam... Kurczę, czy ja mam jakieś wino? Nie wiem, czy ja mam jakieś wino. Musiałabym zobaczyć. Musiałabym zobaczyć, słuchajcie. Nie wydaje mi się, żebym miała jakieś wino teraz, ale to najwyżej... Najwyżej dodamy to kiedy indziej. A, czekaj, zobaczmy sobie. No, nie mam wina żadnego. Tutaj są dżemiki. Tu są owocki. No, nie za bardzo, słuchajcie, nie za bardzo. No dobrze, chodźmy do Clinta w takim razie. I do Gusa. Jeszcze sobie zerknę, czy tu mi coś wyrosło, ale chyba nie. No, nic mi nie wyrasta, dobrze. O, tu mamy rzeczy, będę musiała później pozbierać.
Dobrze, to w pierwszej kolejności idziemy do Gusa. Aha, nie mogę od tej strony. Dobrze. Proszę bardzo, mam hamara dla ciebie. Zadanko, pryzmatyczny dżem i tajna notatka. E, no cóż, no. Dobrze, chodźmy do Clinta. Tutaj też widzę, że mamy geodki dla niego. No trudno, jak się z tym slime'em nie uda, to się nie uda dzisiaj. Może jutro. E, dobrze. Przetwórz geody w pierwszej kolejności. Okej, słuchajcie, nic ciekawego poza węglem nie znalazłam. Jeszcze sobie zobaczę szybko, tylko sprawdzę sobie tak, yy, wiecie, tak na wszelki wypadek, czy aby na pewno nic do oddania nie mam. Nie mam, dobrze. Więc ja sobie te kamienie posprzedaję u Clinta od razu, jak tutaj jestem. Mm. Żeby mieć ekwipunek w miarę pusty. Więc y, słuchaj tak, łzy sobie zostawię, ale te wszystkie rzeczy, których, których nie potrzebuję, to na pewno sobie sprzedam. O, a resztę sobie zostawię, bo to na prezenty jest i tak dalej. Dobrze, to teraz w takim razie idziemy do y, George'a i tutaj oddajemy nasz ostatni, słuchajcie, element do bundla. Także proszę bardzo, oddajemy dżemik i mamy bundle complete. Dobrze. I my nic nie dostaliśmy za to, ok, ale się odblokuje chyba jut-, a nie, teraz się odblokuje scenka, dobrze.
Pozostali wrócili poza mną. Teraz ja też mogę wrócić do domu. Dziękuję. Proszę bardzo. Do usług, <laughs> że tak powiem. Dobrze. O, jak nam słodko macha. Okej, wyparował, wrócił do domu. Niedługo stanie się coś dobrego. Okej, czyli jeszcze się nie odblokował nam ten. Dobrze. Nic się jeszcze nie odblokowało. W takim razie jedziemy, słuchajcie, na pomost. Nie na pomost, na tory. A, i w ogóle za, y, pobrałam sobie tego moda, kto mi, t-, ktoś mi tam pisał w komentarzu, że ym, jest mod taki, że koniem się można wszędzie dostać. Słuchajcie, to jest najlepszy mod chyba, jaki miałam. <laughs> Serio. Także mam moda, że możemy się koniem wciskać gdziekolwiek, także, także fajnie. Mm, no i tutaj co? Głaz się nam odblokował? Nie, no my mieliśmy tutaj wejście. Tu się odblokował chyba głaz, co nie? Czekaj. Tak, dobra. Tu się odblokował, e, głaz. Ale to... Ale to, słuchajcie, jest nawłoć. Do czego mi to? Nie mam tu ekwipunku ani nic. Nawłoć, kwiat jest pokryta słodkim nektarem. Ale to, słuchajcie, bez sensu. A tu jest oset jeszcze. To bez sensu tak trochę, bo w normalnej wersji to się odblokowuje dopiero po perfekcji, więc tak teraz po co my mamy robić perfekcję, jak my tutaj nic nie możemy odblokować po niej? Nie, nie jedz tego. No dobra, no. No trudno. Nie odblokowa-, no odblokowało się w sumie nic ciekawego. Eee, no dobra, no. No trudno. Jest jak jest. Liczyłam, że coś lepszego tutaj będzie, no ale nie wiem czemu na to liczyłam, skoro wiedziałam, co tam jest tak naprawdę w normalnej wersji gry. Dobrze, moi drodzy, ale w takim razie chodźmy do kopalni na chwilę. Może w końcu się nam uda z tym slime'em. Słuchajcie, ja już na nic nie liczę. Jest siedemnasta trzydzieści. Aczkolwiek może. Może. Z dużym naciskiem na morze. Zobaczcie, ile tutaj jest slime'ów. Mógłby się jakiś kurczę zrespić tęczowy i się nie zrespił. No cóż, jest jak jest.
Jest jak jest, moi drodzy. Ja wam oczywiście te dźwięki troszkę wyciszę, żebyście mieli to ciszej, żeby wam w uszach nie dzwoniło, tak jak mi teraz dzwoni. Zbiorę sobie tego dużego kamienia, ale jak, jak zwykle nie ma tutaj slajma tęczowego. Trochę nie chce mi się tu cały dzień siedzieć, więc może posiedzimy sobie z dwie godzinki i zobaczymy. Ty, ale w ogóle mogłabym... Kurczę, ale ja chyba nie mam jeszcze tego dostępnego. Są takie chyba... Mm, ta potka taka jest, żeby jak się napijesz, że więcej potworów przychodzi do ciebie, no nie? Coś, coś takiego jest w grze, mi się wydaje. Więc mogłabym sobie to wypić, ale... Czy ja wiem? To nie chodzi o to, żeby więcej mi ich przyszło, tylko żeby mi jeden konkretny przyszedł, nie? To też jest właśnie... To też jest właśnie to, słuchajcie. No dobra, słuchajcie, bo jest dwudziesta. Tutaj slajma nie ma, jeszcze się upewnię, ale no nie ma. Ha, zjadę sobie może ostatni raz albo ostatnie dwa razy. I słuchajcie, to tyle, bo nie chcę marnować całego wieczoru. Chciałabym jeszcze pójść właśnie ogarnąć zwierzęta, um, serki jakieś wziąć od nich, żeby tam też dać do skrzynek, żeby się robiły. E, może zmienić, może zmienić trochę wystrój. Nie wiem, co mi się uda tak naprawdę. Dobra, ty nie jesteś tęczowy, nie? Dobra, słuchajcie, ostatni raz. Ty nie jesteś tęczowy. Mhm. Wy też nie jesteście tęczowe. No kurczę, nie mam szczęścia. Może następnym razem. No, no trudno się mówi, no nie? Dobra, no to jedźmy do domu w takim razie. No, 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 co ja mam, co ja mam więcej do wyboru? Chyba nic za bardzo. Zbiorę sobie te orzechy i to.
Ogarnę sobie jeszcze właśnie tutaj u zwierzaków rzeczy. Tutaj nie mamy nic, okej. Wy powinniście jeszcze mieć właśnie parę rzeczy tutaj. Okej, olej, olej truflowy się jeszcze przerabia. Także, także trochę to zajmie pewnie. Trufli żadnych tutaj już nie widzę. Także ten olej możemy sobie dorzucić. A wiecie co, te serki to ja sobie wszystkie zabiorę. Wszystko to sobie po prostu um, zrobimy na lepszą jakość, tak myślę. Także tak. Resztę sobie jeszcze tutaj posortujemy, moi drodzy. Kamienia wcale dużo mi się nie udało zebrać, niestety. Wiecie, co wam powiem? Jeszcze tak, to żelazo by się przydało poprzerabiać, bo niestety nie mam, nie mam go za wiele. Także możemy sobie to zrobić w ten sposób. Tu możemy sobie te rzeczy pozostawiać. Nie wiem, czy mi się to przyda na coś, czy nie, także wolę to sobie zostawić, słuchajcie. Dobra, no to robimy to w ten sposób. Sprzedam sobie to, sprzedam sobie te dżeminki może, chociaż to są mało warte. E, serki zostawiam, to też miałam zostawić, więc może do lodówki sobie to schowam. O, proszę bardzo. E, orzechy. Aha, mam tutaj orzechy, no ale dobra, niech tu będzie w takim razie. I tutaj, moi drodzy, właśnie, proszę bardzo, serki niech się robią. O, ale to nie jest tutaj połączone. Hmm, dobra, musiałabym połączyć te rzeczy ze sobą. Czekaj. Dobra, zróbmy to w ten sposób na razie. O, niech to będzie jakkolwiek połączone. No dobra. Yy, jeszcze chciałam zrobić jedną rzecz, ale... Ale słuchajcie, jest ciemno, więc nie wiem, jak mi to, jak mi to wyjdzie. Bo nie podobają mi się tutaj wnętrza tego, powiem wam szczerze. Chciałabym sobie coś zmienić.
Dobra, wybrałam to w ten sposób, żeby to miało taki brązowy kolor, jakoś mi to tak z szopą najbardziej siedzi. Jeszcze pójdę to zmienić w tamtej szopie, bo, e, bo tamta to już mi się w ogóle nie podoba. Ech, więc tak, słuchajcie, o, porobiło się tutaj to wszystko, dobra. To też sobie to zaraz zbierzemy, ja sobie tylko ogarnę to tutaj tak jak było. Chyba ta podłoga to była, dobrze. W ten sposób to zróbmy. Dobra, no to to możemy pozbierać. Tu jeszcze jeden dzień się robi, okej. Okay. Jest pierwsza w nocy, więc nie będę tego dzisiaj przestawiać, aczkolwiek sobie to sprzedam po prostu. A poprzestawiamy sobie to w następnym odcinku czy coś. No bo nie mam czasu niestety na to dzisiaj, no ale dobra. Także możemy iść spać, moi drodzy. Zobaczymy, ile się nam udało dzisiaj sprzedać. O, no i moi drodzy, mamy teatr. Fajnie, to jutro też się wybierzemy tam na pewno. trzydzieści pięć tysięcy, spoko. Spoko, to jest całkiem fajny wynik. Także co, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. A my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Tulę Was cieplutko i pa pa!